Chcesz wiedzieć, jak takie kanały, które generują filmy tylko przez AI, zarabiają takie kwoty? W dzisiejszym odcinku pokażę Ci krok po kroku, co powinieneś zrobić, żeby również móc zarabiać. W pierwszym kroku wejdź do czatu GPT i wklej taki skrypt. Niestety musimy robić to po angielsku, ponieważ narzędzia, z których będziemy korzystać, służą głównie do języka angielskiego. Jak widzicie, tutaj nam będzie wypisywać powoli czat GPT wszystkie swoje opcje. My zaraz sobie wybierzemy najlepszą i zdecydujemy, o czym będziemy chcieli tworzyć nasze treści. Ok, gdy znajdziemy najciekawszy dla nas temat, ja wybrałem akurat dwójkę, wpisujemy sobie taki skrypt i czekamy, co odpowie nam czat GPT. Ok, a więc dostaliśmy już tutaj odpowiedź, jak widzicie, mamy tutaj podzielone na 5 części każdy skrypt. Kopiujemy sobie ten skrypt. Przechodzimy do strony, która będzie w opisie. Jej nazwa to jest Leonardo AI. Wchodzimy sobie w generację obrazu. Tutaj sobie klikamy Cinematic Kino. Tutaj przechodzimy w Custom i klikamy Mobile. Wklejamy skrypt, który nam dał czat GPT i klikamy Generate. Czekamy chwilę, aż się nam to wszystko wygeneruje. Jak widzimy, mamy tutaj piękne obrazki. Robimy tak z każdym skryptem po kolei. Ok, gdy mamy wygenerowany każdy z naszych skryptów, pobieramy według nas jak najlepsze obrazki. Jak widzicie, mamy już tutaj ich trochę. Pobrałem wszystkie, które naprawdę potrzeba. Ok, wchodzimy sobie na stronę Runway ML. Klikamy sobie, żeby zrobiło nam z zdjęcia film. Zaznaczamy sobie tutaj konkretne nasze zdjęcie, które wcześniej wygenerowaliśmy w Leonardo. I klikamy sobie Generate. I robimy tak z każdym zdjęciem po kolei. Ok, a więc teraz wklejamy kolejny skrypt, aby napisał nam cały tekst jakby do tego tekstu. Ok, a więc wchodzimy sobie na stronę Eleven Labs, wybieramy sobie tutaj Adama, wklejamy tutaj nasz tekst i klikamy tutaj, żeby nam wygenerowało już samą mowę. Potrwa to dosłownie chwilę i będziemy mieli gotowy tekst. Jak widzicie, już nam tutaj wygenerowało. Możemy sobie to pobrać. I tak naprawdę jedyne, co nam zostało, to wszystko złączyć w całość. Już Wam pokażę, jak to zrobić. Ok, więc przechodzimy do montażu. Jak widzicie, tutaj akurat używam CapCuta. Mam tutaj wszystkie przygotowane filmy. Niestety jednego zdjęcia nie wygenerowałem, ale to spokojnie, nie ma problemu. Wrzucamy sobie wszystkie nasze filmy po kolei. Ok, więc kiedy mamy już wszystko wrzucone, możemy sobie tutaj dostosować wszystko tak naprawdę. Pierwsze, od czego musimy zacząć, to jeżeli widzicie, mamy tutaj bardzo dużo przerw pomiędzy tekstami, więc rozjeżdżamy sobie bardziej tutaj tekst, klikamy sobie tutaj, klikamy split, tutaj również split i usuwamy te niepotrzebne części, żeby po prostu nasz film był bardzo dynamiczny. Ok, gdy już powycinaliśmy tutaj nasze wszystkie, jak widzicie tutaj nasze przerwy pomiędzy tekstami, możemy dodać sobie przejścia pomiędzy tymi zdjęciami, żeby nie było to wszystko takie proste po prostu. Możemy użyć przejść, jakich tak naprawdę chcemy, najlepiej używać parę takich samych, w sensie parę różnych, żeby po prostu się to nie powtarzało, nie? Kolejną rzecz, jaką musimy dodać, to są efekty. Tutaj również jakby to, co chcę tak naprawdę, możemy sobie ponakładać bez problemu na każdy nasz tutaj, jakby możemy sobie ponakładać na każdy tutaj z naszych filmików. Ok, po dodaniu wszystkich efektów na nasze filmiki zostało nam tylko i wyłącznie dodać napisy. Tutaj sobie klikamy caption.
Klikamy sobie tutaj angielski i klikamy Generate. Czekamy sobie chwilę. W momencie, w którym już się nam wygeneruje tekst, zaznaczamy sobie tutaj jakiś styl, jaki chcemy. Możemy sobie dać żółty i czarną obramówkę. Jak widzicie, teraz gdy sobie przesuniemy, będzie nam wyskakiwać tutaj tekst. Możemy sobie go powiększyć, dać, że na przykład wszystkie mają być z dużej litery. I to tyle tak naprawdę. Jedyne, co nam jeszcze pozostało, żeby dokończyć do końca naszego shortsa, to dorzucić jakąś muzykę. Klikamy sobie audio i tutaj mamy różne jakby rodzaje muzyki. Ja akurat dam sobie Peace and Calm. Damy sobie jakąś taką pioseneczkę. To najważniejsze, utnijcie sobie tutaj, żeby od początku leciała jakaś muzyka oraz tutaj sobie utnijcie, żeby wasz shorts nie trwał 15 minut samej muzyki. Oraz radzę Wam trochę ją przyciszyć. Jak widzicie, tutaj mamy porównanie do naszego głosu a muzyki, tak żeby było słychać nasz głos. Ściszymy sobie dosyć mocno. Coś takiego. No i tyle. Mamy tak naprawdę gotowego shortsa, który zrobiliśmy chwilę, więc myślę, że to tyle. Możecie go tak naprawdę teraz wrzucać, prosić, nie wiem, chat GPT o jakiś tytuł, opisy, hasztagi i co? Działajcie, jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzu i to tyle. Na razie, dzięki.